Witam Państwa serdecznie. Dziś pociągnę temat pobytu poselstwa arabskiego u króla Słowian. Jak Ahmed ibn Fadłan, autor relacji z wyprawy tegoż poselstwa, określał władcę Bułgarów wołżańsko-kamskich Baltazara. Dla porządku tylko przypomnę, że wydarzenia te rozgrywały się w roku 922. Otóż władca Bułgarii Wołżańsko-Kamskiej w chwili przybycia poselstwa arabskiego był już muzułmaninem. Także wielu jego poddanych było muzułmanami, wyznawało islam. Wydaje się, że islam dotarł na tamten teren w dorzecze środkowej Wołgi, do Bułgarii Wołżańsko-Kamskiej, za pośrednictwem Chorezmijczyków. Ci nie tylko docierali tam w swych wyprawach kupieckich, ale nawet zakładali tam swe faktorie handlowe. Na istnienie trwałego i stałego osadnictwa chorezmijskiego na tamtym terenie wskazują liczne nazwy miejscowe. Tak na przykład nazwy 22 wsi na obszarze Wodjaków niewątpliwie stanowią pozostałość po stałym osadnictwie chorezmijskim obsługującym handel z Jurgą i Wesią. Zadaniem arabskiego poselstwa było uporządkowanie i wyjaśnienie różnych kwestii religijnych i obrzędowych. Nie był to jednak jedyny cel ekspedycji. Ibn Fadłan miał dostarczyć królowi Słowian pieniądze, których to jednak nie zabrano. Jak tłumaczono, zabrakło czasu, aby zgromadzić taką kwotę. Miano je dostarczyć w późniejszym terminie. A na co miały być przeznaczone owe pieniądze? Otóż dowiadujemy się tego ze słów, które miał wypowiedzieć król Słowian do Ahmeda ibn Fadłana.
Wy wszyscy przybyliście, a to, co wydał na was mój pan, wydał tylko po to, abyście przywieźli mi pieniądze, ażebym zbudował twierdzę, która broniłaby mnie od Żydów, którzy mnie gnębią. Bułgaria Wołżańsko-Kamska w okresie tym zmuszona była uznawać zwierzchnictwo Chazarów, bo ci, jak wiadomo, ich władcy, władcy Chazarów, wyznawali religię żydowską. Otóż Ahmed ibn Fadłan pisze dalej. Na królu Słowian ciąży danina, którą płaci królowi Chazarów, z każdego domu w jego królestwie skórę sobola. Gdy przybywa statek z kraju Chazarów do kraju Słowian, król udaje się tam wierzchem, przelicza, co na nim się znajduje i od wszystkiego bierze dziesięcinę. A gdy przybędą Rusowie albo inni z pozostałych narodów z niewolnikami, król może wybrać sobie od każdych 10 głów jedną. Syn króla Słowian jest zakładnikiem u króla Chazarów. Do króla Chazarów doszła wieść o urodzie córki króla Słowian. Zażądał więc jej ręki, ale król sprzeciwił się mu i odmówił. Wtedy ten wysłał ekspedycję i wziął ją siłą, a on był Żydem, ona zaś muzułmanką i wkrótce u niego umarła. Wtedy zażądał ręki drugiej córki. Gdy tylko doszło to do króla Słowian, pospiesznie wydał ją za mąż za króla Askilów, który podlega jego władzy. Z obawy, że on weźmie mu ją siłą, jak to uczynił z jej siostrą. I właśnie obawa przed królem Chazarów skłoniła króla Słowian, by napisać do sułtana, prosząc go, aby wybudował mu twierdzę. Spytałem go pewnego dnia, mówiąc do niego: Twoje królestwo jest rozległe, twój majątek znaczny, a twoje dochody wielkie. Więc dlaczego prosisz sułtana, aby zbudował ci twierdzę za pieniądze pochodzące od niego w niewiadomej ilości? Odpowiedział: Uważałem, że potęga władcy islamu przynosi pomyślność, a ich pieniądze pochodzą z dozwolonych źródeł. Prosiłem go o to z tej przyczyny. Jeżeli bowiem chciałbym zbudować twierdzę z moich zasobów srebra czy złota, a z pewnością nie byłoby to dla mnie trudne. Chciałem jednak uzyskać błogosławieństwo poprzez pieniądze prawowiernych i dlatego go o nie prosiłem. Ahmed ibn Fadłan był bacznym i bystrym obserwatorem, dzięki czemu przekazał wiele bezcennych informacji na temat życia i obyczajów ludzi, pośród których przebywał. Oto w jego relacji możemy przeczytać.
Zatrzymaliśmy się z królem na pewnym postoju i udałem się ja i moi towarzysze, takim Suzan i Barys, pomiędzy drzewa, a z nami pewien człowiek ze świty króla. I oto pokazał nam małą łodygę, niby cienkie wrzeciono, ale dłuższą. W niej zielony odrostek, na czubku rozgałęzienia szeroki liść rozpostarty na ziemi, na nim złożone coś w rodzaju rośliny, wśród nich jagody. Kto je jadł, nie wątpił, że to granat i mlisi. Zjedliśmy ich nieco i doprawdy były wybornego smaku, więc nie przestawaliśmy ich szukać i jeść. Widziałem, że mają oni jabłka bardzo zielone i bardziej kwaśne niż ocet winny. Jedzą je dziewczęta i od tego są one nazywane. Nie widziałem w ich kraju czegoś w większej ilości od drzew leszczyny. Widziałem nawet takie lasy, a las miał 40 farsachów długości i tyleż szerokości. Widziałem u nich drzewa, nie wiem co to za jedne, niezwykłej wysokości. Pnie ich są pozbawione liści, a korony podobne są do koron palm daktylowych. Mają one cienkie liście wyrastające z pnia, ale zebrane razem. Przystępują oni do miejsca, które znają w jego pniu, robią w nim niewielki otwór i podstawiają podeń naczynie, do którego cieknie z tego otworu płyn, lepszy od miodu. Jeśli człowiek dużo tego wypije, oszołomi go niczym wino, a nawet bardziej. Najczęstszym ich pokarmem jest proso i mięso koni, ale i pszenica i jęczmień w dużej ilości. Każdy, kto posiał coś, zbiera to dla siebie. Król nie ma do tego żadnego prawa, poza tym, że płacą mu co roku od każdego domu skórę sobola. A jeśli król poleci wysłać oddział wojska na wyprawę grabieżczą przeciw jakiemuś krajowi i weźmie on łup, ma on, no to jest król, w nim swój udział wraz z nimi. Każdy, kto wyprawia ucztę weselną lub zaprasza gości, obowiązkowo musi dać królowi daninę, odpowiednio do wielkości uczty. Stosowną ilość napoju z miodu pitnego i popsutej pszenicy. Tak jak ziemia ich jest czarna, cuchnąca, oni nie mają miejsc, w których składaliby swoją żywność, lecz kopią w ziemi głębokie jamy i wkładają do nich pożywienie. I mija niewiele dni, kiedy zmienia się, zaczyna cuchnąć i nie nadaje się do użytku. Nie ma u nich oliwy z oliwek, ani oleju sezamowego, ani tłuszczów zwierzęcych i używają zamiast tych tłuszczów tłuszczu rybiego. I wszystko, do czego oni go używają, cuchnie. Robią z jęczmienia bryję, którą piją dziewczęta i chłopcy. Czasem gotują jęczmień z mięsem i panowie jedzą mięso, a dziewczęta karmią jęczmieniem. Chyba że mięso jest z głowy kozła, to dziewczęta dostają możliwość jedzenia mięsa. Wszyscy oni noszą czapki, a kiedy król wyjeżdża konno, jedzie sam, bez sługi i nie ma z nim nikogo. Gdy przejeżdża przez plac targowy, nikt nie śmie siedzieć, zdejmują z głowy czapkę i wkładają ją sobie pod pachę.
Kiedy ich minie, wkładają swoje czapki z powrotem na głowy. I podobnie, każdy, kto przychodzi do króla, mały czy duży, włącznie z jego synami i braćmi, gdy go zobaczą, zdejmują swoje czapki i wkładają pod pachę. Potem skłaniają głowy i siadają, po czym powstają, dopóki nie zezwoli im usiąść. Każdy, kto siedzi przed nim, w rzeczywistości siedzi na klęczkach i nie wyjmuje swojej czapki, ani jej nie pokazuje. Dopiero kiedy wyjdzie od niego, wtedy ją wkłada. Wszyscy oni mieszkają w jurtach, tylko że jurta króla jest bardzo duża, mogąca pomieścić 1000 osób i więcej, wyścielona kobiercem armeńskim. Ma on pośrodku niej tron, pokryty brokatem bizantyjskim. Wśród ich praw jest, że jak urodzi się synowi jakiegoś człowieka chłopiec, zabiera go jego dziadek zamiast jego ojca i mówi: ja mam większe prawo niż jego ojciec do wychowania go, aż stanie się mężczyzną. Jeżeli umrze człowiek spośród nich, dziedziczy po nim jego brat przed jego synem. Wyjaśniłem królowi, że to jest niedozwolone i pouczyłem go, jakie winno być prawo dziedziczenia, aż to zrozumiał. Nie widziałem większej liczby piorunów aniżeli w ich kraju, a jeśli piorun uderzy w dom, nie zbliżają się do niego i pozostawiają go w takim stanie, a także wszystko, co się w nim znajduje, człowieka, mienie i wszystko inne, póki nie zniszczy go czas. I oni mówią, to jest dom, na który spadł gniew. Uwagę badaczy zwraca tu fakt, iż po raz kolejny mowa jest o domu. Podobnie jak we fragmencie dotyczącym daniny w postaci skóry sobola oddawanej rokrocznie królowi Chazarów. Ale przecież w innym fragmencie, przed momentem cytowanym, czytamy, iż wszyscy mieszkali w jurtach. Zdaniem badaczy w jurtach mieszkali tureccy Bułgarzy, którzy to stanowili elitę w państwie bułgarskim i którzy to kontynuowali tradycje koczownicze. W domach natomiast musieli mieszkać podlegli im Słowianie, którzy to zajmowali się rolnictwem. No przecież czytaliśmy, słyszeliśmy, iż w menu dominowało proso, ale też były inne zboża. Tak więc ludność słowiańska musiała mieszkać w domach i trudniła się rolnictwem, natomiast elitę kraju, niejako szlachtę, stanowili tureccy Bułgarzy, kontynuujący tradycje koczownicze i mieszkający w jurtach. Ale idźmy dalej.
Jeżeli człowiek spośród nich zabije człowieka rozmyślnie, zabijają go za niego. Jeżeli zabije go nieumyślnie, robią dla niego skrzynię z drzewa haładża i wkładają go do środka. Zabijają ją nad nim i wkładają do niego wraz z nim 3 bochenki i dzbanek wody. Przygotowują dla niego 3 paliki, podobne do palików namiotowych. Zawieszają go pomiędzy nimi i mówią: umieszczamy go pomiędzy niebem i ziemią, aby go mogły dosięgnąć deszcz i słońce. Może Allah ulituje się nad nim. I pozostaje tak zawieszony, dopóki nie zniszczy go czas i nie rozwieją wiatry. A jeśli widzą człowieka wykazującego przedsiębiorczość i znajomość rzeczy, mówią: ten godzien byłby służyć Panu. Biorą go, zakładają mu na szyję sznur i wieszają go na drzewie, aż się rozpadnie. Opowiadał mi tłumacz króla, że pewien Sindiec, mieszkaniec kraju Sind w południowym Pakistanie, dotarł do tego kraju i pozostał u króla przez pewien czas służąc mu, a był on rzutki i rozumny. I oto jedna grupa spośród nich zapragnęła wyruszyć w swych sprawach handlowych. I ten Sindiec poprosił króla o pozwolenie wyruszenia z nimi. Ale on mu tego zabronił. Ale ten dotąd nalegał, aż się zgodził. I wyruszył z nimi statkiem. Oni zaś zobaczyli, że jest obrotny i bystry, naradzili się między sobą i rzekli: ten nadaje się, żeby służyć naszemu panu, poślemy go do niego. A przepływali w swej podróży obok lasu i wyprowadzili go do niego. Założyli mu na szyję sznur, przywiązali go na wierzchołku wysokiego drzewa i pozostawiwszy go tam, oddalili się. Jak więc widzimy, w kraju Słowian, czyli w Bułgarii Wołżańsko-Kamskiej, składano ofiary z ludzi. Przy czym wybierano na nie osoby wyróżniające się inteligencją i bystrością. Ale wróćmy do tego, co napisał Ahmed ibn Fadłan. Jeżeli znajdują się w drodze, a jeden z nich chce oddać mocz i oddaje go, mając na sobie swój oręż, chwytają go i zabierają mu odzież i wszystko, co ma ze sobą. To jest ich obyczaj. Zaś przeciw temu, kto zdejmie z siebie swój oręż, położy go obok i oddaje mocz, nie przeszkadzają mu. Mężczyźni i kobiety schodzą do rzeki i kąpią się razem nago, nie zakrywając się jedno przed drugim. Nie uprawiają cudzołóstwa dla żadnego powodu i pod żadnym warunkiem. A kto popełni cudzołóstwo, kimkolwiek by nie był, wbijają dla niego 4 żelazne pręty, przywiązują do nich obie jego ręce i obie nogi i rozcinają toporem od szyi aż po uda. Podobnie postępują również z kobietą. Potem zawieszają wszystkie kawałki jego i jej na drzewie. Nie przestawałem starać się, aby kobiety zasłaniały się przed mężczyznami, ale nie osiągnąłem tego. Złodzieja zabijają tak samo, jak zabijają cudzołożnika.
Należy podkreślić, że wspólne nagie kąpiele w świecie tureckim, a przecież Bułgarzy byli ludem tureckim, były niedopuszczalne. Inaczej wśród Słowian. To ewidentnie słowiański obyczaj. Ale czytamy dalej. W lasach ich jest mnóstwo miodu w barciach pszczół, które oni znają i udają się, by go zbierać. Czasami napadają na nich ludzie spośród ich wrogów i zabijają ich. Jest wśród nich wielu kupców, którzy wyruszają do ziemi Turków i przywożą owce, i do kraju, który zwie się Wisu, i przywożą sobole i czarne lisy. Widzieliśmy u nich ród w liczbie 5000 dusz, kobiet i mężczyzn. Wszyscy oni przyjęli już islam. Wszyscy oni znani są jako Barandżar. Wybudowano im meczet z drzewa, w którym się modlą, ale oni nie umieli czytać. Nauczyłem jedną grupę spośród nich, jak się modlić. I za moją przyczyną przyjął islam człowiek imieniem Talut. Dałem mu imię Abdullah, a on rzekł: chcę, abyś nazwał mnie twoim imieniem, Muhammad. I uczyniłem to. Przyjęła islam jego żona, jego matka i jego dzieci. I wszystkich ich zaczęto nazywać imieniem Muhammad. Nauczyłem go sury chwała Allahowi oraz sury rzeknij, on jest Bogiem jedynym. I radość jego od poznania tych dwóch sur była większa, niż gdyby on został królem Słowian. Wtedy, gdy przybyliśmy do króla, znaleźliśmy go obozującego nad wodą zwaną Haladża. Były to trzy jeziora, z których dwa były duże i jedno małe, ale wśród nich nie ma takiego, którego dna można by dosięgnąć. Między tym miejscem a ich wielką rzeką płynącą do kraju Chazarów, zwaną rzeką Atil, jest odległość około jednego farsacha. Nad tą rzeką znajduje się targ, czynny w krótkich odstępach czasu. Sprzedaje się na nim liczne cenne towary. A nieco dalej. Kiedy umiera u nich muzułmanin, jeśli kobieta chorezmijska, myją go sposobem muzułmańskim. Potem kładą go na wózku, który go wiezie, a przed nim idą z proporcami, aż dotrą do miejsca, w którym go pochowają. Gdy przybędzie do niego, zdejmują go z wózka, kładą na ziemi, po czym obrysowują wokół niego linię i odkładają go na bok. Następnie wykopują wewnątrz tej linii grób, robią do niego boczną niszę i grzebią go. W ten sposób postępują ze swoimi zmarłymi. Kobiety nie płaczą nad zmarłymi, lecz płaczą nad nimi ich mężczyźni. Przychodzą w dniu, w którym umarł, zatrzymują się u wejścia do jego jurty i ryczą najokropniejszym i najdzikszym płaczem, jakim można płakać. To wszystko tyczy się ludzi wolnych. Kiedy ich płacz dobiega końca, przychodzą niewolnicy, niosąc splecione pasy skóry. Nie przestając płakać, biją się po bokach i obnażonych częściach swojego ciała tymi rzemieniami, aż na ich ciałach pojawią się ślady podobne po uderzeniach bicza.
U wejścia do jurty ustawić muszą proporzec, przynoszą też jego oręż i kładą go wokół jego grobu i nie przestają opłakiwać go przez 2 lata. Kiedy te 2 lata upłyną, zdejmują proporzec, obcinają sobie włosy, a krewni zmarłego zapraszają na stypę, oznajmiając przez to o zakończeniu żałoby. Jeżeli miał żonę, wychodzi ona powtórnie za mąż. Tak dzieje się, jeżeli należał do przywódców. A co do zwykłych ludzi, to odprawiają ze swymi zmarłymi część tego. Na zakończenie warto zadać sobie jeszcze pytanie, dlaczego właściwie Ahmed ibn Fadłan, władcę Bułgarii Wołżańsko-Kamskiej, tytułował królem Słowian? No, wydaje się, że mogą być dwie tego przyczyny. Albo Słowianie zdecydowanie dominowali liczebnie nad Bułgarami, którzy to stanowili elitę państwa, albo po prostu dlatego, że kraj ów określano nazwą ludu, który żył tam wcześniej, przed przybyciem Bułgarów, tureckich Bułgarów. O tym, że Bułgaria Wołżańsko-Kamska była niejako wspólnym krajem Bułgarów, tureckich Bułgarów i Słowian, świadczy wiele innych źródeł, o których mówiłem w poprzednich moich wykładach. To tyle na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę i raz jeszcze zachęcam do subskrybowania mojego kanału.